Chwała Bogu! Niech Pan cię błogosławi, strzeże i chroni tej nocy. Jestem tutaj pod darami duchowymi jako prorok Boży w twoim życiu, aby się za ciebie modlić. Zanim powiem cokolwiek, chcę wykonać proroczy akt. Jestem pewien, że to przyniesie ci błogosławieństwo. Napisz w komentarzach swoje pełne imię i nazwisko, a obok cyfrę siedem. Zaraz wyjaśnię, dlaczego. Alleluja! Modlę się, aby każda ściana i niemożliwość, którą wróg wzniecił przeciwko twojemu życiu, upadła. Niektórzy po tej modlitwie zasną i obudzą się z świadectwem zwycięstwa Bożego w ich życiu. Jeśli masz chorego członka rodziny, wierz, że Bóg przyniesie uzdrowienie. Pan przygotowuje wielki ruch w twoim życiu. Alleluja! Napisz swoje pełne imię i nazwisko wraz z cyfrą siedem obok, a zaraz wyjaśnię jego znaczenie. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, niech Jezus cię błogosławi i chroni. To miejsce nie dotyczy religii ani denominacji, ale Boga i Jego słowa. Jeśli tu jesteś, to dlatego, że Bóg ma cel dla twojego życia. Uwierz w to. Jeśli potrzebujesz stałej modlitwy, zapisz się, klikając poniżej. Twoje imię zostanie zapisane w tej modlitewnej kolejce i zawsze będzie przedstawiane Bogu. Nie zapomnij również kliknąć lubię to. Teraz wyjaśnię znaczenie liczby siedem. W świecie duchowym liczby mają wielkie znaczenie. Liczba siedem to liczba Boża, liczba proroczych działań i zwycięstwa. Podobnie jak Pan nakazał ludowi Bożemu, aby siedem razy okrążyli mury Jerycha, które upadły, i jak prorok polecił Naamanowi zanurzyć się siedem razy w rzece Jordan, aby zostać uzdrowionym, ogłaszam, że każda niemożliwość w twoim życiu również upadnie. Pójdziesz spać i obudzisz się z błogosławieństwami i świadectwami zwycięstwa. Zanim się pomodlę, jeśli jesteś w związku, napisz pełne imię tej osoby wraz z cyfrą siedem. To samo dotyczy imion twoich dzieci. Bóg przyniesie błogosławieństwa i zniszczy każdą niemożliwość i przekleństwo w ich życiu. Teraz podniosę modlitwę. Panie Boże, w tym momencie modlitwy wierzę, że nadprzyrodzone siły sięgają życia duchowego, uczuciowego, finansowego i zdrowia każdej osoby, która się do Ciebie modli. Każda niemożliwość jest niszczona, a świadectwa będą wkrótce opowiadane ku chwale Twego imienia. Wierzę w cud i zwycięstwo w imieniu Jezusa. Módl się ze mną, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Amen. Chwała Bogu. Wierz, że Bóg już wszedł z opatrznością i przyniesie Ci zwycięstwo. Amen. Zanim wyjdziesz, podziel się tą modlitwą z tymi, których imiona napisałeś. Niech Bóg Cię błogosławi i da Ci zwycięstwo. Już Ci dziś powiedziałem, że Cię kocham, droga owieczko. Niech Bóg Cię błogosławi.